Każdego dnia dostrzegamy coraz częściej, jak ludzie wykorzystują swoją władzę. Ale Avengersi tacy nie byli. Wierzyłam w to z całych sił. To wszystko wydarzyło się z jakiegoś powodu. Być może właśnie na to czekałam. Może w końcu jestem częścią czegoś większego. Widać most, Abu, popatrz!
Hmm? Już czas. O, o, fotele się nie rozkładają.
Przepiękny.
Hm. Jak można nazwać most Golden Gate, skoro nie jest złoty?
Pewnie jest już mnóstwo dzieciaków. Założę się, że ich opowiadania są lepsze.
Rywalizacja czyni nas silnymi.
Mm, a co jeśli im się nie spodoba? Co, co jeśli nie będzie pasować? Przecież historia musi być idealna.
Urodzeniu twój brat mówił, że masz wyłupiaste oczy.
Co?
Ale według mnie były najpiękniejszą rzeczą, jaką kiedykolwiek widziałem. Wszyscy jesteśmy niezwykli. Powinnaś być dumna z tego, kim jesteś.
Kocham cię, Abu.
Ja kocham cię bardziej. I jestem pewien, że wygrasz konkurs.
O, wyobrażasz to sobie? Nagrodę? Idę na konkurs fanfiku!
Witamy na Dniu Avengers. Wszyscy goście V I P i finaliści konkursu na fanfika oraz członkowie ich rodzin muszą zgłosić się w punkcie rejestracji.
Rety!
Witamy na Dniu Avengers. Witam finalistkę. Jak się nazywasz?
Kamala Khan. A to mój tata.
Yusuf.
Kanowie, świetnie! Nie zapomnijcie wziąć udziału w polowaniu na komiksy. Zbierzcie wszystkie pięć, żeby dostać wejściówkę na balkon dla V I P-ów. Mając je wszystkie, zeskanujcie telefon przy windzie i załatwione. Miłej zabawy!
Nie wystarczy ci już tych komiksów.
Ale balkon dla V I P-ów! Muszę!
Członkowie ich rodzin muszą zgłosić się w punkcie rejestracji. W imieniu Avengers.
Dasz radę to zrobić?
Trafiaj w czerwone cele, ale nie w zielone. sto pięćdziesiąt punktów, żeby wygrać. Żaden problem. I tak, zostań. <laughs> Nieźle, Kamala. Całkiem nieźle.
Chodźcie tu, zapraszam!
A teraz ten komiks należy do mnie.
Ruszajmy! Oj, uwaga! Ruszajmy!
Dobrze, mam komiks. Teraz muszę znaleźć pozostałe.
Czarną wdową?
Ech, kurka.
Wszystko okej?
Nie, już mam ten komiks. Potrzebuję tego z Kapitanem Ameryką, żeby mieć całą kolekcję. Czekaj, może się wymienimy, jeśli masz podwójne egzemplarze.
Ha, jasne.
Super, do zobaczenia.
O nie, nie została ani jedna sztuka. Rany! Rękawice repulsacyjne! O kurczę. <laughs> Ale to jest super!
Ach, a cóż to za okropność. A, przepraszam cię. Jesteś malutka, nie zauważyłem. Nie musisz się chować przed synem Odyna. Chociaż rozumiem ten odruch. Jak ci na imię?
O, Kamala Khan.
Aha, a co tam trzymasz, Kamalo?
O, to promień mionowy. Rękawica repulsacyjna model trzeci, pierwsza miłość Tony'ego Starka.
Na brodę Odyna robi niemal takie wrażenie jak sam Tony, co?
O, <laughs> ale śmieszne.
Zgadza się. Popatrz, to jest broń, której nie trzeba
O, wow. Nie mogę uwierzyć, że właśnie spotkałam Boga Gromów! Ale jazda! Komiksy, nagroda, skup się.
Pamiętajcie, że Avengersi zaczną rozdawać autografy o dwunastej trzydzieści na scenie głównej. Nie przegapcie okazji na spotkanie z najpotężniejszymi bohaterami.
O nie, nie została ani jedna sztuka. Podczas drugiej wojny światowej kapitan walnął nią Hitlera. <laughs> Mega fajne.
Z drogi.
Prze- przepraszam.
Ten konkurs powinien być tylko dla prawdziwych fanów.
Hej, czyli nie... Dzięki.
Widzę, że lubisz Kapitan Marvel. Jest poza ziemią, ale polubiłaby cię.
Przepraszam, sam Kapitan Ameryka. Jestem Kamala. Kamala Khan.
Khan. Khan. W twoim opowiadaniu były te złe kanałowe...
Jaszczury z kanałów, racja.
No, tak. Thor nieźle się przy tym bawił. Podobno kiedyś musiał walczyć z takimi bestiami.
Pan czytał mój tekst.
Zgadza się.
<laughs> Ale super akcja.
Kapitanie, powinniśmy iść na scenę. Tarleton się denerwuje.
Widziałaś Thora? Powinien już tu być.
E, ja widziałam. W sensie był y, tam, przy stoisku Starka. To był Kapitan Ameryka i Czarna Wdowa. Chyba umrę. Chyba muszę spróbować, jeśli chcę zdobyć następny komiks. Mogę spróbować?
czterdzieści.
Mało brakowało.
Prawie godna też brzmi dobrze. Oto twój komiks.
<laughs> Dzięki! Tak! To mam już dwa. Kolejny komiks zdobyty.
Zdaje się, że masz wystarczająco dużo siły. Chodźcie tu!
Ekstra! Więcej komiksów!
Nie daj się sprowokować tą błazenadą Starka.
To ci naukowcy z telewizji.
Terrigen miał należeć do ludzi, a nie być zabawką miliarderów!
To sprawa otwarta. Skup się na tym, co istotne. Nasza praca odmieni świat, George. Wiem, że nie lubisz pompy, ale to będzie tego warte.
Będzie chciał kontroli, zysków.
Nie pozwolimy na to. To twoja chwila. Dzięki pieniądzom Starka i twojemu umysłowi staniesz się bohaterem, bohaterem tych ludzi. Nie widzisz, jak blisko jesteśmy?
Tutaj jesteś.
Bruce.
Zniknęłaś dzisiaj rano.
Mam pełne ręce roboty.
No ja.
O co chodzi?
Nie, nic. No, taka mała sprawa. Mamy jakieś dziwne odczyty z tego, no, z reaktora. George, y, chyba miałeś rację. Może zbyt y, szybko chcemy go zaprezentować. Możemy jeszcze raz wszystko sprawdzić i przeliczyć?
O, e, tak, tak, oczywiście.
Dziękuję i przepraszam.
Hej, co tu robisz?
O, o, e, ja e, zgubiłam się?
Jasne. Chodź, odprowadzę cię na imprezę, dobrze?
Ech, ten już mam. Zaczekaj. Może wymienię go z tamtym dzieciakiem. Hej, mam komiks, którego szukasz.
Zaje fajnie, wymienimy się.
Interesy z tobą to przyjemność.